Witamy serdecznie na obiekcie przy ulicy Parkowa 12A, to jest dawny stadion Korony Kraków, gdzie swoją siedzibę ma nowa szkółka piłkarska na mapie Krakowa, Akademia Piłkarska Diament Kraków. Jest z nami dzisiaj Hubert Grabias, trener Akademii Piłkarskiej Diament Kraków. Cześć, Hubert.
Witam.
Hubert, jakbyś mógł na wstępie przedstawić się i powiedzieć o swoim doświadczeniu dotychczasowym.
Nazywam się Hubert Grabias, mam 30 lat. Obecnie pracuję w szkole jako nauczyciel wychowania fizycznego. Moją pierwszą pracą związaną z trenowaniem piłki nożnej była praca w parafialnym klubie sportowym Porta Kraków. Zaczynałem tą pracę mając 18 lat i od tego czasu tak naprawdę cała moja praca jest związana właśnie z pracą z dziećmi i młodzieżą. Potem przez jakiś czas pracowałem jako animator w parku wodnym. Ostatnie 4 lata pracowałem w parafialnym klubie sportowym Jadwiga Kraków.
Czyli generalnie praca z dziećmi nie jest ci obca.
No nie jest mi obca i teraz zaczynam pracę w Akademii Piłkarskiej Diament, więc kontynuuję swoją ścieżkę.
Ty posiadasz uprawnienia, ale te uprawnienia, które masz, to będziesz chciał je rozwijać, prawda? Cały czas.
Tak, obecnie posiadam uprawnienia trenera drugiej klasy, natomiast w najbliższym czasie chciałbym uzyskać uprawnienia UEFA A.
Hubert, mówię, że pracowałeś z dziećmi, będziesz pracował z dziećmi. Na co byś chciał najbardziej położyć nacisk przy pracy właśnie z dzieciakami?
To znaczy tak, wszystko jest istotne. Myślę, że taką pierwszą podstawową rzeczą, która jest ważna, to zarazić dzieci pasją do piłki nożnej. Moje dzieciństwo przypadało na lata 90., kiedy nie było jeszcze dostępnych powszechnie komputerów, internetu, telefonów komórkowych. Wychodziliśmy z domów na podwórko, bo mieliśmy tam lepszą rozrywkę niż w domu. Nudziło nam się w domu, tam mieliśmy lepsze zajęcie. Piłka nożna była dla nas dużą rozrywką i pasją. Cóż, wychodziło się na boisko szkolne i tam zawsze ktoś był, zawsze ktoś grał w piłkę. Teraz wygląda to troszkę inaczej. Niestety. I cóż, dzieci znajdują lepszą rozrywkę w domu, w świecie wirtualnym. Mają dużo bodźców wokół siebie, są tymi bodźcami non-stop atakowani. I cóż, trzeba im stworzyć jakąś atrakcyjną alternatywę, żeby wybierali grę w piłkę, a nie grę na konsoli.
A jak będziesz trenował dzieciaki w Akademii Piłkarskiej Diament Kraków, to jeśli chodzi z twojego doświadczenia, taktyka w tym wieku, czy bardziej zabawa, czy właśnie elementy już ćwiczące technikę?
To znaczy tak, do 12 roku życia będę kładł nacisk na pewno na indywidualności, czyli wyszkolenie indywidualne, umiejętności indywidualne, natomiast po 12 roku życia na kompleksowość szkolenia.
Hubert, kto może zapisać się do Akademii Piłkarskiej Diament Kraków?
Tak naprawdę początkowo zaczynamy od grup najmłodszych, czyli od 5 roku życia do 10. Natomiast w planach jest pełny przedział wiekowy i dzieci, i młodzieży, także kto tylko ma ochotę, może próbować.
A czym Akademia Piłkarska Diament Kraków będzie wyróżniać się na tle innych tego typu szkółek piłkarskich?
No, z mojej strony uważam, że tak. Ze swojej strony mogę zapewnić, że i szkolenie, i treningi będą prowadzone na wysokim poziomie. Będziemy mieć dobrą bazę treningową, oprócz boiska pełnowymiarowego, trawiastego, które mamy tutaj za sobą. W planie są dwa boiska typu Orlik. Będziemy posiadać dobry, nowoczesny sprzęt. No, za sprawy organizacyjne, techniczne, marketingowe odpowiadają ludzie, którzy założyli futbolową Ligę Szóstek. Dla mnie to jest duża rekomendacja, ponieważ no, widać, jak ten projekt się rozwija, w jaki sposób jest prowadzony i cóż, uczestnicząc kilka lat w tych rozgrywkach, miałem szansę to śledzić na bieżąco. Wydaje mi się, że jestem przekonany, że ciężką i solidną pracą będziemy odnosić również sukces w szkoleniu dzieci i młodzieży.
Możemy powiedzieć, że kiedyś za kilka lat Akademia Piłkarska Diament Kraków wyszkoli zawodników pokroju Milik czy Lewandowski.
Mam nadzieję.
Dziękuję serdecznie, dziękujemy Hubertowi, tak więc zapraszamy na Stare Podgórze. Akademia Piłkarska Diament Kraków inauguruje swoją działalność i zapraszamy wszystkie dzieci do zgłoszenia się do tej właśnie szkółki piłkarskiej.